Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Mariusz Nieścior, BE Inspiration. Jak Państwo wiecie, dziś w ramach kursu RENTOWNOŚĆ I FINANSE spotykamy się już na siódmym spotkaniu. Dzisiaj będziemy mówili o tym, jak dobrze inwestować, czyli jakie urządzenia wybierać, żeby rzeczywiście nasz salon był rentowny. O tych kryteriach doboru urządzeń będziemy dziś rozmawiać z naszym gościem. Akurat jesteśmy tutaj chwilę po naszych takich wstępnych rozmowach, przygotowaniach do wieczoru dzisiejszego, do tego, żeby Państwu dać jak największy content, a moim i Państwa gościem będzie Magda Ziemba, właścicielka kliniki Epi Laser z Legnicy. Już jest z nami. Witaj, Magdo.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Magda, porozmawialiśmy sobie teraz o kilku najważniejszych zagadnieniach. To, co mnie zawsze nurtowało i myślę, że nie tylko mnie, bo też wielu menadżerów, to jest fakt takiej trudności, z którą się borykamy przy wyborze rozwiązania na daną partię zabiegową. Mam tutaj na myśli fakt tego, że rzeczywiście, dajmy na to, jestem inwestorem, który dotychczas skupiał się na tym, żeby prowadzić zabiegi na twarz, dekolt i tak dalej. Chcę poszerzyć swoją ofertę o urządzenie do zabiegów, do modelowania ciała. I teraz dylemat jest następujący, gdyż mam mnóstwo technologii, podejrzewam, że może nawet kilkadziesiąt, które służą do modelowania sylwetki i one są jeszcze, żeby było tu łatwiej, w cudzysłowie, są w różnych przedziałach czasowych, przepraszam, cenowych. I teraz tak, od czego mam zacząć, jakie kroki pierwsze postawić, żeby wybrać tą technologię, która będzie dla mnie najodpowiedniejsza, najważniejsze, którą zaakceptują moi klienci.
No więc tak, jeśli chodzi o wybór technologii i konkretnie tutaj o modelowanie sylwetki, ja może powiem dokładnie, jak to było u mnie, gdy 7 lat temu gdzieś tą decyzję podejmowałam. Przede wszystkim ważne dla mnie było bezpieczeństwo oraz zakres usług, które jakby zakres czynności, które mogę wykonać na danym urządzeniu. Wybrałam urządzenie takie, które pozwoli...
Magda, przepraszam cię na chwilę, wiesz co, bo czy ty czymś szorujesz tam?
Tak? A, tak, bo właśnie problem z baterią, przepraszam. <laughs> Udało się, okej.
Okej. To wiesz co, to tak, to zacznijmy jeszcze raz może po prostu od mojego pytania, to sobie zmontuję później, prawda?
Dobrze, dobrze.
To tam czekaj, myśmy się przywitali i teraz tak, ja zrobię sobie w ten sposób taki przeskok.
Rozmawialiśmy sobie, no nie jest tajemnicą, że przygotowując się do tego dzisiejszego live'a, o tych najczęstszych zagadnieniach, najważniejszych, które trzeba wziąć pod uwagę, wybierając takie urządzenie. Nie tylko mnie, ale podejrzewam, że większość menadżerów chyba on ma taką trudność z wyborem odpowiedniego rozwiązania pod kątem przeznaczenia. Czyli dajmy na to, jestem zainteresowany kupnem rozwiązania, urządzenia do modelowania sylwetki. I żeby było łatwiej, w cudzysłowie mówiąc, to mam do wyboru kilka, kilkanaście lub kilkadziesiąt rozwiązań technologicznych. No i oczywiście jeszcze dodatkowo one są w różnym przedziale cenowym. I teraz tak, od czego ja mam w ogóle zacząć szukanie tej technologii, która będzie dla mnie najlepsza i przede wszystkim dla moich klientów?
Bardzo dobre pytanie. Ja może powiem, jak podjęłam decyzję gdzieś będąc 7 lat temu przy takim wyborze. Więc tak, przede wszystkim zadałam sobie pytanie, nad czym chcę pracować, to znaczy, jeśli chodzi o ciało, jakie problemy dotyczące sylwetki chcę rozwiązywać. Gdzieś stworzyłam sobie tą potrzebę. Będąc kobietą wiem, <laughs> z czym kobiety mają trudności. I tak, no zawsze gdzieś tutaj jest ta jędrność, celulit, żeby talia była szczupła, a pupa jędrna, prawda? I zaczęłam szukać pod tym kątem technologii. Cena też była ważna, ale najważniejsza była jakość. Najważniejsze było to, żeby móc zaproponować klientowi naprawdę świetne urządzenie pod względem technologicznym, bo to się przekłada na skuteczność i na bezpieczeństwo zabiegu. Więc na pewno podejmując pierwszą taką decyzję inwestycyjną, patrzyłabym na zakres urządzenia, żeby móc wykonać gdzieś więcej tych kroków niż tylko redukcja centymetrów, bo nie każdy klient ma taką potrzebę. Jest mnóstwo bardzo szczupłych osób, które na przykład walczą z wiotkością, jest mnóstwo szczupłych osób, które walczą z celulitem. I teraz no, musimy zadać sobie pytanie, czy stać nas na trzy urządzenia, jedno na celulit, drugie na centymetry, trzecie na wiotkość skóry, a może znajdziemy urządzenie, które faktycznie będzie bardzo fajnie nam się wpasowywało w rozwiązanie tych trzech problemów naraz. No i taką decyzję podjęłam gdzieś tam 7 lat temu, gdy wchodziłam w modelowanie sylwetki, gdy zaczynałam rozwijać firmę pod kątem no nie tylko laserów, nie tylko pielęgnacji twarzy, ale też stricte dbania o piękną sylwetkę.
Czyli jakbyśmy to mogli tak powiedzmy krok po kroku, tak od punktów wyliczyć, czyli rzeczywiście to bezpieczeństwo, To szeroki ten zakres, powiedzmy tego, że nie tylko powiedzmy możemy wymodelować panią w pasie, ale też rzeczywiście, tak jak powiedziałaś, szereg innych rzeczy zrobić.
Tak, tak. Tak.
No i technologia. I tutaj rzeczywiście nie wiem, czy padło też, bo technologie są różne. Rzeczywiście do modelowania sylwetki możemy mieć technologię masażu próżniowego, RF-u czy fali uderzeniowej.
Tak, tak. Tak, tak.
To jak ty dokonujesz wyboru, która technologia będzie dla ciebie najlepsza dla twoich klientów?
No powiem Ci szczerze, ja nie mogę powiedzieć Tobie, że ja mam jedną technologię, która jest najlepsza, bo takiej technologii po prostu najzwyczajniej w świecie nie ma. Dlatego mam tyle tych technologii. Jeśli chodzi o modelowanie sylwetki, my pracujemy na, tak jak powiedziałeś, masażu próżniowym, na fali radiowej, na ultradźwiękach, na fali akustycznej. Łączymy te wszystkie technologie. Przychodzi do nas osoba z danym problemem, a my mimo wszystko, tworząc pakiet Piękna Sylwetka, łączymy technologie. Natomiast no, podkreślam tutaj to, że decydując się na ten pierwszy zakup, gdzieś biorę tą technologię taką uniwersalną, prawda? Co jest ważne przy podejmowaniu takiej decyzji, żeby nie było za dużo przeciwwskazań co do zabiegu, bo jeżeli my weźmiemy najbardziej zaawansowaną technologię, która, nie wiem, no chcemy od razu robić działanie tak mocno lipolityczne i nagle okaże się, że dobrze, no ale pani tutaj ma 1 500 000 przeciwwskazań do zabiegu i klientki chcą się modelować, a my nie możemy wykonać im tego planu i tej terapii. Wówczas no, też warto gdzieś o tym pomyśleć, dlatego też jakby pierwszą technologią, o której uważam, że każdy powinien pomyśleć, to jest jednak w mojej opinii technologia endermologii, ponieważ gdzieś działa to zawsze, nie ma opcji, żeby nie działało to świetnie, drenująco, pobudzająco metabolizm, ujędrniająco, zagęszczająco skórę, redukująco celulit, a przy okazji, no gdzieś tu mamy ten efekt dodany, redukcji centymetrów, ale jeżeli przychodzi do nas osoba, która chce szybko, już i jak najbardziej spektakularnie te centymetry sobie odjąć, no to jednak bierzemy się za zupełnie inne urządzenie i
Ale jako pierwsze, jak rozumiem, powiedzmy takie, jeżeli rzeczywiście ubieramy to jako pierwsze urządzenie do modelowania sylwetki, to jak rozumiem, rekomendujesz technologię endermologii.
zdecydowanie tak, zdecydowanie tak.
Jasne. A powiedz mi tak króciutko, jaką ostatnio technologię nabyłaś do swojej kliniki?
Moja ostatnia perełka technologiczna to jest kriolipoliza.
o której dowiedziałam się z wielu źródeł, że po prostu jest, jak to młodzież mówi, sztosem. I okazało się, że faktycznie tak to działa, takie ma to efekty, więc no, u nas w klinice kriolipoliza zaraz po endermologii skradła nasze serce. Także to na pewno to gdzieś był taki bardzo, bardzo dobry zakup, a żeby było śmiesznie, no to osoba, która jest tak na bieżąco w technologiach i ciągle czyta, ciągle się rozwija, ciągle drąży, no to na tą technologię zdecydowałam się jako ostatnia możliwa technologia działająca na modelowanie sylwetki.
Mhm. Aha.
No więc chyba człowiek całe życie się uczy i wcale nie jest to takie łatwe, dlatego warto mieć gdzieś swoich mentorów, warto jest dużo pytać, dużo rozmawiać, bo no tylko w ten sposób możemy się na kogoś innego drodze nauczyć o wiele szybciej i wyciągnąć dobre wnioski.
A właśnie, tak jak wspomniałaś rzeczywiście o mentorze, no to ty będziesz naszym mentorem dziś wieczór, bo trudno o lepszego mentora. Ja też nie podkreśliłem Państwu, że rzeczywiście Magda nie tylko prowadzi swoją klinikę Epi Laser w Legnicy, ale też rzeczywiście ma bardzo stabilną drugą nogę działalności i jest to tak zwane wypożyczanie sprzętu czy współpraca z gabinetami, z kilkudziesięcioma w przypadku Magdy gabinetami, którym Magda wypożycza urządzenia wraz z operatorem, tak?
Tak.
Rzeczywiście o tym też sobie powiemy i to może być też jakieś rozwiązanie na obecne trudne czasy. Będziemy też mówili o szeregu innych, powiedzmy, kryteriach, które trzeba wziąć pod uwagę, wybierając takie urządzenia, więc nie będziemy za dużo zdradzać. Zapraszamy Państwa oczywiście dziś na wieczór, na godzinę 20:30 w ramach naszego kursu online Finanse i Rentowność.
Zapraszam serdecznie, do zobaczenia.
Będzie się działo. Dzięki, do zobaczenia wieczorem.